Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się o tylu różnych rzeczach, że przygotowałem dla Was dwa odcinki. W dzisiejszym odcinku pojawią się tweety odnośnie zdjęciu przez rząd kolejnych obostrzeń, walce przedsiębiorców o godne życie oraz o nowym sposobie PiS na likwidację hodowli norek. Premier Mateusz Morawiecki. W połowie lutego otworzymy część miejsc, które do tej pory były niedostępne. I tak nastąpi otwarcie hoteli do 50% obłożenia miejsc noclegowych. Podobnie z kinami i teatrami, do 50% dostępnych miejsc. Nasze decyzje będą obowiązywać przez 2 tygodnie od przyszłego piątku, żeby wszyscy mogli się odpowiednio przygotować do zmian. Ale już teraz musimy być gotowi na różne warianty. COVID-19 jest nieprzewidywalny. Od 12 lutego możliwy sport amatorski na świeżym powietrzu przy zachowaniu reżimu sanitarnego, np. na boiskach lub kortach. Otwarcie basenów i stoków narciarskich w reżimie sanitarnym. Restauracje, siłownie, kluby fitness i część działalności gospodarczych zostaje nadal zamknięta. Propozycja otwarcia kin w formule tymczasowej, bez gwarancji kontynuowania działalności po 2 tygodniach, jest zupełnie nowa i nie była konsultowana ze stowarzyszeniami kin. Od połowy lutego łaskawcy pozwolili kinom przyjąć połowę sali w maseczkach, bez tego, na czym kina dziś zarabiają, popcornu, coli czy tam nachosów albo jakichś MMS-ów. Ale jak ja mówiłem, że ludzie w rządzie pojęcia nie mają o biznesie, to byli tacy, którzy mi nie wierzyli. Decyzje sieci kin w Polsce. Multikino. Kina sieci Multikino pozostają zamknięte do odwołania. Cinema City. O ewentualnym otwarciu naszych placówek poinformujemy od razu po podjęciu takiej decyzji. Fajne będą te otwarte kina, takie nie za otwarte. Nie, nie dziwię się. Hotele mogą mieć 50% obłożenia, czyli jeśli będę spać w pokoju jednoosobowym, to pokój obok ma być wolny. Jaki to ma sens? Praktyka wygląda tak, że pewnie wezmą po prostu maksymalną liczbę gości, podzielą przez 2 i tyle. I powyżej tej liczby nie będą bukować gości. Otwieramy wszystko, co jest na powietrzu, bo pod dachem jest ryzyko zakażenia. Otwieramy też kina i teatry, bo tam są wysokie dachy, czyli na basenach łatwiej utrzymać reżim sanitarny niż w restauracjach. W maseczkach trzeba będzie pływać i zmieniać je po każdym wynurzeniu? Pytam serio, bo już żadne wytyczne tej władzy mnie nie zdziwią. Rząd zrobił dzisiaj to, co planował, czyli postanowił znowu wprowadzić idiotyczne obostrzenia i podzielić społeczeństwo. Na basen możesz iść, na siłownię nie. Możesz iść do kina na kilka godzin przy obłożeniu 50% miejsc. Nie możesz zjeść w restauracji, nawet gdy jesteś w niej sam. Każda firma w Polsce powinna móc działać, jeżeli spełnia te same wymogi sanitarne wobec swoich klientów, Co centra handlowe? Ten ostatni tweet jest chyba najrozsądniejszym rozwiązaniem w obecnej sytuacji. Jeśli jesteś w stanie prowadzić swój biznes, spełniając te same wymogi sanitarne, które muszą spełniać już otwarte firmy, to w czym problem? Otóż problem polega na tym, że rząd nie opiera się na żadnych aktualnych badaniach krajowych, tylko na tych z początku pandemii i to na dodatek zrobionych w Stanach Zjednoczonych. Kiedy reszta firm dostanie zgodę na otwarcie? Na to pytanie jako tako odpowiedział premier Mateusz Morawiecki. Premier Mateusz Morawiecki. Wytrzymajmy jeszcze chwilę, tych kilka tygodni, czy miesięcy, bo sądzę, że w maju lub czerwcu będzie już wiele zaszczepionych osób w Polsce i że będziemy w stanie powoli wracać do tej gospodarczej normalności wzbogaconej o pomysły. Premier zazwyczaj jest optymistą. W październiku zamknął restaurację na 2 tygodnie. Serio, nie wytrzymacie tych kilku lat bez pójścia do restauracji, kina, pubu, siłowni? Oczywiście jak się zaszczepicie. Czy premier właśnie między wierszami podał przewidywalny termin znoszenia obostrzeń? Przedsiębiorcy, którzy już dziś są w agonalnej sytuacji, muszą wytrzymać w zamknięciu do czerwca? Tylko kilka miesięcy. Jak to ładnie brzmi w ustach osób, które żyją za nasze pieniądze. Przetłumaczę. W garach będziecie mieć pusto do wakacji. Część z was zbankrutuje, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotowy. Panie premierze, walka z pandemią nie polega na doprowadzeniu przedsiębiorców do ruiny. To po cholerę była strategia z listopada dzieląca Polskę na strefy, skoro nagle lockdown może trwać do maja, czerwca. Mówi to człowiek, który niezależnie od sytuacji gospodarczej kraju dostaje co miesiąc przelew na konto. Aż strach pomyśleć, co zrobiłby rząd, gdyby nie było szczepionki. W tej sytuacji jedyne, co może cieszyć, to coraz większa świadomość ludzi, którzy mocno popierali lockdowny. Nagle okazuje się, że działania rządu mają bardzo poważne i przede wszystkim widoczne konsekwencje. Wybrałem się do ulubionej księgarni. Zamknięta. Poszedłem do antykwariatu muzycznego. Zlikwidowany. Poszedłem do ulubionego barbera. Zwolniono prawie cały zespół. Zostawili jedną pracownicę. Pojechałem do galerii handlowej, do sklepu z rzeczami dla dzieci. Nie ma już tego sklepu. Co w tym czasie robią pozamykane firmy? Co robią przedsiębiorcy? Walczą. Walczą o prawo do pracy, o prawo do zarobku, o prawo do godnego życia. Wpłynęły pierwsze pozwy z żądaniami odszkodowawczymi w związku z lockdownem. Jeden na około 215 tysięcy złotych od właściciela galerii handlowej, a drugi na około 458 tysięcy złotych od właściciela sieci siłowni. Branża gastronomiczna szykuje największy pozew w historii. Żąda ponad miliarda złotych od Skarbu Państwa.
W drugim kwartale 2021 roku złożony zostanie największy w historii Polski pozew grupowy przeciwko Skarbowi Państwa. Warszawski pub Piff Puff, który zakończył swoją działalność, będąc celem wzmożonych kontroli, otworzył się ponownie jako instytucja kultury, konkretniej muzeum. Właściciel rybnickiego klubu Face to Face zatrzymany. Ma mieć postawiony zarzut z artykułu 165 kodeksu karnego, czyli sprowadzenie zagrożenia dla życia i zdrowia wielu osób poprzez spowodowanie zagrożenia epidemiologicznego. Kara od 6 miesięcy do 8 lat. Zablokowane przez policję dojście do klubu Face to Face w Rybniku. Sanepid i policja nie popuści nawet restauracji zatrudniającej niewidomych, prowadzonej przez fundację. Fundacja uruchomiła warsztaty, w ramach których goście mogli m.in. uczyć się pisać, rysować, posługiwać sztućcami w ciemności. Knajpa z niewidomymi kelnerami bez wsparcia próbuje się ratować i robi warsztaty. Sanepid i policja mają wątpliwości. Dramat. Pojawia się sporo nagrań z obław milicji, sanepidu i kontroli skarbowej na przedsiębiorców. PiS tak zaciekle nie walczył ani z PO, ani z lewicą szturmującą kościoły, ani z mafiami VAT-owskimi. Podsumujmy. Mamy niezgodny z konstytucją zakaz prowadzenia działalności gospodarczej w wybranych branżach, na podstawie którego to zakazu policja zaczyna zatrzymywać przedsiębiorców, a prokuratura prawdopodobnie będzie stawiać zarzuty. Takie mamy państwo. Niestety rząd działa bezprawnie i widać to chociażby po sprawach sądowych, które policja i sanepid przegrywają z przedsiębiorcami. Najgorsze jest jednak to, że za błędy urzędników, za błędy osób, które zdecydowałyby załatwić to wszystko rozporządzeniem, zapłacimy my, zwykli podatnicy. To wszystko może bulwersować i zdecydowanie bulwersuje, jednak to nic w porównaniu z nowym pomysłem rządu Prawa i Sprawiedliwości na likwidację ferm norek. Nie udało się tego zrobić piątką dla zwierząt, więc rząd postanowił wykorzystać koronawirusa. Koronawirus u norek w Polsce jest decyzja w sprawie zwierząt. Rozporządzenie wydane przez ministra Grzegorza Pudę nie przewiduje żadnych odszkodowań. Tak są traktowani w Polsce, państwie równości wobec prawa, hodowcy zwierząt futerkowych. Hodowcy muszą zlikwidować stado ze względu na COVID. Ile dostaną odszkodowań? Ani złotówki. Tak rolnikami opiekuje się Grzegorz Puda. Na ponad 5,5 tysiąca zwierząt pobrano 20 próbek, z czego 4 wykazały pozytywny wynik na obecność COVID-19 u norek. Sam Państwowy Instytut Weterynaryjny zaapelował o wysłanie zwłok zakażonych norek do dalszych badań. Jednak powiatowy i wojewódzki lekarz weterynarii tego nie zrobili. Gdybyście myśleli, że rząd nie ma sposobów, aby odegrać się na rolnikach, którzy mieli czelność stanąć na drodze realizacji marzeń Jarosława Kaczyńskiego, Uprzejmie informuję, że ten rząd jest w stanie zrobić dowolne świństwo. Hodowca, u którego eksterminowane są właśnie zwierzęta, wycenia straty nawet na 10 milionów złotych. Stada zarodowe, utracone zyski, rozbiórka i utylizacja fermy. Od jutra zostanie bez środków do życia, z kredytami do spłaty. PiS. Dziękujemy. Dla przypomnienia, podobna sytuacja była w Danii. Hodowcy dostali pełne odszkodowania za zniszczenie im biznesów. Potem minister przyznał, że decyzja o wybiciu 15 milionów zwierząt była błędem i podał się do dymisji. W tej chwili trwa wywłaszczanie polskich rolników w biały dzień. Okazuje się, że w Polsce PiS można pozbawić obywateli własności, nie gwarantując żadnych odszkodowań za decyzję państwa. Wzywamy premiera do natychmiastowych działań w celu zatrzymania tego bezprawia.
Jesteśmy od wczoraj w Gdańsku, gdzie w województwie pomorskim na jednej z ferm została wykryta zaraza SARS-CoV-2. Okazuje się, proszę Państwa, byliśmy na spotkaniu wczoraj z przedstawicielem wojewódzkiego lekarza weterynarii oraz powiatowego lekarza weterynarii, który przyznał, że wszystkie zwierzęta na fermie muszą zostać wybite. Co ciekawe, na 20 próbkach znaleziono wymazy u 4 zwierząt, które mogą być chore na SARS-CoV-2. Policja ogrodziła teren. Lekarz powiatowy zarządził wybicie wszystkich zwierząt. Okazuje się, że zgodnie z rozporządzeniem wydanym przez Ministerstwo Rolnictwa w nawiązaniu do ustawy o zwalczaniu chorób zakaźnych zwierząt, polskim hodowcom nie przysługują żadne odszkodowania z tego tytułu. Czyli u człowieka, u którego teraz wirus został wykryty, właśnie trwa ubój zwierząt i nie dostanie on żadnych pieniędzy za utracone korzyści. Mało tego, podczas analizy i sprawdzania tego, ile tych zwierząt jest, nie zostały oszacowane w ogóle koszty, jakie ten człowiek poniesie. Nie zostały oszacowane wartość zwierząt, paszy, karmy, która musi zostać zutylizowana. I w ten właśnie oto sposób, ciekawym fortelem, Prawo i Sprawiedliwość doprowadziło do sytuacji, że nowa piątka dla zwierząt, czyli uwalenie hodowli zwierząt na futra, odbędzie się w świetle prawa na zasadach bolszewickich. Wywłaszczenie i ubicie zwierząt bez dokładnej ich wyceny. Lekarz powiatowa wyraźnie powiedziała, żadne odszkodowania państwu nie przysługują, dlatego nawet nie robiliśmy takiego specjalnego spisu. To dzieje się teraz i czeka całą Polskę w przypadku jakiegokolwiek wykrycia u jednego chociaż zwierzęcia COVID-19, wszystkie zwierzęta będą ubite. Tak wygląda prawo w Polsce. Będziemy starali się o to walczyć, a na pewno przed polskimi sądami i arbitrażem międzynarodowym przeciwko Skarbowi Państwa. Przypomnę, że polski przemysł futrzarski w samych aktywach jest wart 7 miliardów złotych. Niedopuszczalne jest wejście do kogoś na gospodarstwo, niewycenienie zwierząt i rozpoczęcie ich uboju bez ekspertyz, bez specjalnych wyników badań. Jesteśmy zdruzgotani, wstrząśnięci i wzywamy pana premiera do podjęcia natychmiastowych działań w Ministerstwie Rolnictwa poprzez audyt, jak zostało tworzone to prawo, kto je tworzył i kto pisał te rozporządzenia. Jest to skandal i kradzież w biały dzień, która w państwie prawa nigdy nie mogłaby się wydarzyć. Najwyraźniej w Polsce Takie rzeczy mogą się dziać. Dzisiaj my, jutro inni hodowcy zwierząt.
Solidarność Rolników Indywidualnych napisała list do premiera w sprawie wywłaszczenia, które wprowadza Grzegorz Puda wraz z podległymi mu urzędnikami na fermach norek. Jesteśmy po szeregu spotkań z prawnikami. Dalsze łamanie prawa i konstytucji to największy w historii Polski pozew zbiorowy. Mam jeszcze dla Was ciekawostkę związaną z tym tematem. Kolejne testy na COVID u zwierząt mają zostać przeprowadzone w schronisku dla psów. Ciekawe, jakie zapadną decyzje. Jeśli chodzi o psy, to pamiętam, że zapewniano nas, że domowe zwierzęta nie mogą przenosić tego wirusa. Teraz nagle mogą? Co do likwidacji ferm norek przez PiS, przecież rząd musi wiedzieć, że zrobienie tego w Danii było błędem. Dlaczego więc i tak chcą to zrobić? Czyżby chodziło o jakieś interesy? Czyżby znowu chodziło o pieniądze? Tak czy siak, mam jednak nadzieję, że skończy się to tak jak w Danii, czyli w naszym przypadku dymisją ministra rolnictwa Grzegorza Pudy. Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Blisko 70% Polaków rozumie przedsiębiorców, którzy wznawiają biznesy mimo obostrzeń. Rząd w drugi próg podatkowy wpycha już osoby zarabiające półtorej średniej krajowej. Kilkaset obiektów hotelowych na sprzedaż. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. W jutrzejszym odcinku politycznego przeglądu tweetów będą poruszone tematy nowych podatków zapowiadanych przez rząd, wypowiedzi Stanisława Karczewskiego oraz wizycie Krystyny Pawłowicz w SPA. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.